Ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych unijnego dofinansowania popłynie do miasta i gminy Piekoszów na modernizację instalacji ciepłej wody użytkowej, przebudowę systemu grzewczego, montaż odnawialnych źródeł energii oraz wymianę oświetlenia na energooszczędne w budynku zespołu placówek oświatowych w Piekoszowie. Umowę na dofinansowanie już podpisano. Gmina niebawem ogłosi przetarg na wyłonienie wykonawcy inwestycji. Jak podkreślał podczas uroczystego podpisania umowy marszałek województwa świętokrzyskiego Andrzej Bętkowski, głównym celem projektu jest poprawa efektywności energetycznej zespołu placówek oświatowych w Piekoszowie z zastosowaniem odnawialnych źródeł energii.
Tym razem gmina Piekoszów poprawi komfort, że tak powiem, nauki dla swoich uczniów, dla swoich pracowników i myślę, że skutecznie zrealizuje ten projekt, bo trzeba mieć na względzie to, że czasu na wykonanie tych zadań jest mniej, bo to jest jeszcze perspektywa ta kończąca się środków europejskich.
Wicemarszałek Renata Janik zaznaczyła, że Zarząd Województwa Świętokrzyskiego wykorzystuje każdy korzystny kurs euro i każdą pojawiającą się oszczędność, aby móc wesprzeć kolejne projekty z list rezerwowych.
A drugi ten aspekt to jest oczywiście radość, że w mieście i gminie Piekoszów już od początku roku dużo się dzieje, dofinansowanie ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych, duże środki na zespół placówek oświatowych, środki, które są przeznaczone na poprawę efektywności energetycznej z wykorzystaniem źródeł odnawialnych, paneli fotowoltaicznych, to jest bardzo ważne. Tam uczą się dzieci, najmłodsze pokolenie, tam na pewno będzie cieplej, ale i z drugiej strony sam pan burmistrz i Rada Miasta i Gminy będzie przeznaczać mniejsze pieniądze na ogrzewanie, funkcjonowanie tego budynku.
Zdaniem burmistrza miasta i gminy Piekoszów Zbigniewa Piątka budynek szkoły w Piekoszowie wymaga kompleksowej modernizacji. Pozyskane milionowe dofinansowanie pozwoli na zrealizowanie planowanych prac jeszcze w tym roku.
Rzeczywiście nowy rok dla Piekoszowa zaczął się dobrze, dla miasta i gminy Piekoszów. Już z nowym rokiem podpisałem umowę w Urzędzie Marszałkowskim z panem marszałkiem Andrzejem Bętkowskim, panią marszałek Renatą Janik na dofinansowanie ważnej inwestycji w mieście Piekoszów. Myślę tutaj o budynku szkoły podstawowej, który jest największym budynkiem oświatowym na terenie naszej gminy, który mieści ponad sześćset uczniów, jak również ponad dwieście pracowników, więc to jest potężny obiekt, który wymaga termomodernizacji. Myślę tutaj o zmianie źródła ciepła, wymianie instalacji centralnego ogrzewania, myśląc o zielonej energii, to również założenie fotowoltaiki, więc zakres prac jest obszerny.
Wszystko wskazuje na to, że nowy rok rozpoczął się dla miasta i gminy Piekoszów wyjątkowo dobrze. Pozyskane kolejne milionowe dofinansowanie pozwoli w przyszłości na znaczne oszczędności energetyczne. Dzięki inwestycji będzie tu nie tylko bardziej oszczędnie, ale też ekologicznie. Lada dzień zostanie ogłoszony przetarg na wyłonienie wykonawcy zadania, którego zakończenie zaplanowano na koniec sierpnia bieżącego roku.